Dla mieszkańców Gazy, bo tam nie ma co jeść.
Artur Kasprzycki z tymi informacjami. Bardzo ci dziękuję za nie.
Dziękuję.
Nie wiem, czego Państwo byli przed chwilą świadkami, yy, ale proszę mi wierzyć, to wszystko było zaplanowane. Chcieliśmy Państwu po prostu pokazać, jak działa automatyczny system kamer yy, i tak to yy, wygląda. Trochę kuchni jeszcze nigdy nikogo yy, nie zabiło, ale proszę mi wierzyć, wszyscy są tutaj bezpieczni. Będzie temat poważny, dlatego że do zawodów yy, no, niebezpiecznych, <laughs> nie mówię wcale o zawodzie skromnego prowadzącego program, ale mówię o takich zawodach jak, nie wiem, policjant, strażak, szlachetne zawody i niebezpieczne. Można dołączyć zawód kontrolera biletów i jest na to dowód.